Hello, hello. Marcin na wakacjach w Turcji. Nie wyrobił się z vlogiem, bo treningi były takie se. Potem mi pykło w plecach i to uwaga, pykło mi w plecach, jak psiknąłem. Miałem trzy dni z życia wzięte przed samym wylotem na plastrach rozgrzewających przeciw bólach. No ale już jesteśmy. Dzisiaj zaczynamy trzeci dzień w Turcji, Kaia Beach Hotel. Pewnie nie jedna osoba była, także pewnie poleca. Ja na razie nie mam żadnych przeciwwskazań. Wyszedłem sobie teraz z hoteliku. Tego, tego. Idę sobie tutaj tylko zerknąć, bo mamy tu fantastyczne widoki. Z pokoju nawet mamy dobre widoki. Patrzcie. Tu jest ta. W ogóle jest wiadomo, jak ktoś był w Turcji, to wie, że jak jedzie, to wszystko z tej strony, po prawej stronie ma morze po pewnym czasie. No, tu jesteśmy. My w tamtym hotelu. Idę sobie zerknąć, czy rzeczywiście... O, tu sobie ciulniemy fotkę potem z familią. Dużo Polaków. Bardzo dużo Polaków. Na szczęście bardzo kulturalnych też. Ja mam hotel. Czy to jest tu? Nie, to jest chyba jeden dalej. Już myślałem, że to jest to. Tak, to jest to. Ja mam fajny widoczek, bo gdzieś w tym... Tu. Jak się nie mylę, to mam e, tutaj na tym wyższym piętrze balkon. Także miejscowa piękna. Pogoda jest fajna, bo tutaj widzę lekkie chmureczki, więc nie jest aż tak ciepło. Ogólnie w Turcji już jestem trzeci raz, więc wiedziałem, że mimo tego, że nienawidzę temperatury, temperatura, no to wiedziałem, że dam radę, bo inaczej tu jest e, wytrzymać temperaturę niż e, wiadomo w Polsce. W Polsce jest też inaczej i też się do tego idzie przyzwyczaić. No, na szczęście dużo spędzamy w basenie, w plaży, więc jest okej. Także pozdrawiam Was czule i do następnego. A, no nie mógłbym też nie powiedzieć o wczorajszym występie. No moja, moja żona Moja love e, też chodzi na twerki i ostatnio tam występowała mm, na twerku, tam ze swojej tam grupy. No i wczoraj był występ grupy tanecznej, ale taka grupa tak sobie dobrze radziła, że nawet moja żona była pod ogromnym wrażeniem, gdzie większość panów musiało tak oglądać, a nie daj Boże się uśmiechnij. Już była to wroga twarz lubej. A u mnie jest chill out. Żona wie, ja wiem, że to są tylko żarty. No ale muszę <laughs> powiedzieć, <coughs> że zrobiło to ogromne wrażenie, bo widać, że zarabiają na tym i że wiedzą, co jest pięć. A no i kto już był w Kaili, to pewnie wie, że jest tu taki bardzo przyjemny yy, pomocnik w recepcji. Nazywa się Alejandro. Alejandro to jest człowiek, który bardzo dobrze mówi po polsku i bardzo dobrze się porozumiewa, bardzo pomocny, no i bardzo sympatyczny. Widać, że chłop nie robi tego do przysłowiowego one dollar, one euro, tylko rzeczywiście, o, kocik, patrz, Seba, Seba, siemano. Tylko chłop naprawdę dobrze się czuje w swojej pracy, bo jak wiemy, w dzień, a ma dwadzieścia jeden lat, a jest bardzo pracowity. Także dla polskiej młodzieży, jak widzicie, da się pracować szesnaście godzin i powiedzmy po czternastu godzinach przyjmować ludzi z uśmiechem. Także tyle. Jak tam był Seba, to tu musi być Darek. Siemano! Patrz, idzie Darek tu. Taki mały. Środek jak to środek, no musi robić wrażenie. Eee, no i co? Wiadomo, dużo tych pomieszczeń jest. No ale jaki my mamy dowalony hotel czy pokój. Najlepsze, że tu znajoma. Weź kurwa, to, no, to jest influencer, to jest influencer, nie? I ona, ile masz subów, a ile masz to, nie? I tam gadka, gadka. I on, a on taki w porządku. Wypadł. Ja najlepszy pokój ci zrobiłem, najlepszy pokój będziesz miał, nie?
I rzeczywiście, ne? Pokój jest naprawdę piękny. Dwu, dwupokojowy jest to yy, pokój. No ale taka mała kawalerka, że podejrzewam, że jakbym był sam, a nawet tylko z dziewczyną, to bym spokojnie, spokojnie się na, w nim odnalazł i mógł mieszkać. Także naprawdę pierwszy taki hotel, odkąd jeżdżę na zagraniczne wycieczki. Także co, bawimy się, korzystamy z wolnego, nie marnujemy chyba czasu. Cycole, przepraszam, pewnie utną zasięg. Co widzicie? Tam szedłem. Tam, tam, tam. Wam pokazywałem ten hotel. Tu jest jeden basen, tam jest docelowy drugi basen, za tym budynkiem, tam są zjeżdżalnie, a tu są zjeżdżalnie, widzicie? Tu są zjeżdżalnie na sama góra, także miałem wczoraj kubkę, jak tam wchodziłem, bo mam lęk wysokości, a po lewej tam jest trzeci. No, także jeśli chodzi o mnie, jestem bardzo zadowolony. No, jesteśmy tu taką ekipką, oczywiście braci Dariusz i ekipa z grubej, także same znajome, także dużo Polaków. Nie, synek, podoba ci się? No, na wakacjach. Podoba ci się na wakacjach? No.
Tak.
Tak. No, tobie dużo nie trzeba, tylko basenik, woda, nie? Kociku. No.